Słowo na dziś to motivation, czyli motywacja, zapał, chęć działania. Przykładowe zdania. Motivation helps you stay focused on your goals. Motywacja pomaga ci skupić się na swoich celach. She lost her motivation after many failed attempts. Straciła motywację po wielu nieudanych próbach. Good leaders know how to build motivation in their teams. Dobrzy liderzy wiedzą, jak budować motywację w swoich zespołach. Finding daily motivation can be challenging sometimes. Znalezienie codziennej motywacji bywa czasem trudne. Exercise often gives people more energy and motivation. Ćwiczenia często dają ludziom więcej energii i motywacji. Inne słowa, które można użyć zamiast motivation. Inspiration – inspiracja, natchnienie. Drive – zapał, determinacja. Encouragement – zachęta, wsparcie. Determination – zdecydowanie, determinacja. Ambition – ambicja, pragnienie sukcesu. Częste połączenia. Lose motivation – tracić motywację. Find motivation – znaleźć motywację. Boost motivation – zwiększać motywację. Maintain motivation – utrzymywać motywację. Increase motivation – zwiększać chęć działania. Przeciwieństwa słowa motivation. Discouragement – zniechęcenie. Laziness – lenistwo. Apathy – apatia, obojętność. Disinterest – brak zainteresowania. Neglect – zaniedbanie. Zapamiętaj to słowo i postaraj się użyć go dziś w jakimś zdaniu. Subskrybuj po więcej.